Cześć wszystkim, witam Was ponownie u mnie na kanale. Jeśli chcesz przejść dalej, to subskrybuj mój kanał i daj łapę w górę. Chociaż nie, to bez sensu. Najpierw Ci się musi spodobać film, żeby zlajkować. To od początku. Subskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby być zawsze ze mną na bieżąco. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać, jak robić jesienny preset w Lightroomie. E, ponieważ ostatni mój wakacyjny preset się bardzo spodobał, e, to dodałam oczywiście znów ankietę na Instagramie i bardzo dużo ludzi e, wskazało, że tak, chcemy zobaczyć jesienny preset. Chcemy. No i super. Dlatego Wam go pokażę. Mam tutaj moją ściągawkę, bo akurat jeśli chodzi o ten preset, to korzystam raz na jakiś czas. No wiecie, jak to jest, no mam swój osobisty, autorski preset, ale raz na jakiś czas używam właśnie tego filtra, o którym dzisiaj będziemy mówić. I na przykład w, u mnie na Instagramie w wyróżnionym stories, może tutaj załączę, może nie, nie wiem, pomyślę, w załączonym stories, tfu, Boże, co ja pierdolę, jest późno i już widzę, że gadam od rzeczy. To właśnie, jeśli chodzi o miniaturę, to zawsze używam tego właśnie filtra, bo tak, wiecie, no, żeby było tak różnorodnie na tym e, Instagramie. No ale dobra, no nie ma co przedłużać, bo na pewno nie chcę Wam się mnie e, słuchać, a na pewno jakichś moich pierdół, raczej chcecie przejść do konkretów. Czyli co, po prostu Wam pokażę, o jaki preset mi dokładnie chodzi. Na przykład tutaj mamy zdjęcie. O. Na przykład tutaj mamy zdjęcie i tak jest właśnie z tym filtrem, a tak jest bez. Z i bez. Yy, I jeszcze pokażę drugie zdjęcie i na tym zdjęciu właśnie będę się skupiać. W ogóle, Boże, ile mam tutaj zdjęć, aż sama się już gubię w tym wszystkim. No i właśnie mówię o tym zdjęciu i na tym zdjęciu będziemy praso- prasować, pracować. Dobra, no i widzicie przed i po, przed i po. Naprawdę ma bardzo fajne kolory. Dobra, resetujemy wszystko i lecimy od początku. Jeśli chodzi o light exposure, tutaj mamy plus zero przecinek siedemdziesiąt cztery. zero przecinek siedemdziesiąt cztery. E, jeśli chodzi o kontrast, minus trzydzieści dwa. No, czasami trudno jest trafić. Highlights, minus dwadzieścia cztery. Pyk. Shadows, plus dwadzieścia pięć. Whites, minus pięćdziesiąt cztery. Słuchajcie, to jest czysta matematyka.
Minus pięćdziesiąt cztery i blacks minus czterdzieści pięć, słuchajcie. Także mamy to. W ogóle to będzie, to będzie taki szybki tutorial, że nie obejrzycie się, a już będziecie mieli gotowe zdjęcie. Przechodzimy do color. E, tutaj mamy temp zero, tint zero. Tutaj zrobimy, co tu zrobimy, słuchajcie, plus czterdzieści dziewięć, uła. Zobaczcie, jak ostro, jak jest jaskrawo, prawda? Takie w sensie soczy, bardziej z-, mm, złego określenia użyłam. Chodzi mi o to, że teraz jest tak soczyście. O, soczyście. Plus czterdzieści dziewięć i tutaj będzie teraz saturation minus a dwadzieścia dziewięć. Czyli nie przesadzamy z tym za bardzo. Minus dwadzieścia dziewięć. Dobra, przechodzimy dalej, e, czyli do mix. I zaczynamy od czerwonego. I uwaga, lecimy. P-, e, tutaj tylko hue plus dwadzieścia dwa. No i nie mogę trafić. dwa. Plus dwadzieścia dwa i tu zostawiamy zero, zero. Dobra. Orange hue minus trzy, czyli bardzo delikatnie. Saturation plus pięćdziesiąt. O nie. Plus pięć. Kurna. Halo. Plus pięćdziesiąt. E, tutaj z kolei minus pięćdziesiąt pięć. I zobaczcie. <coughs> Przepraszam. I zobaczcie już, e, jaka jestem opalona. Fajnie w ogóle, ja to lubię takie filtry z taką opalenizną. W sensie, serio. No, kto nie lubi być opalony na zdjęciach, prawda? Dobra, plus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt pięć, dobra. Żółty. Na maksa, czyli minus sto, a tutaj plus trzynaście, czyli też delikatnie. I tu zostawiamy zero. Zielony również minus sto i tutaj też minus sto i zero. Morski, słuchajcie, zero, a tu zro-, tutaj zrobimy plus sześćdziesiąt dwa. No dawaj, kurna. Nie jest takie proste. Dobra. I zostawiamy zero. Ale już widzicie, prawda? Już tutaj się kolorki ładnie zmieniają. Niebieski minus pięćdziesiąt osiem. Tak. E, plus czterdzieści cztery. Zobaczcie, jak intensywniej już jest. E, I tutaj plus pięćdziesiąt sześć.
Plus pięćdziesiąt sześć. Fiolet minus sto i minus sto i zero. Także tutaj szybka akcja. Różowy tylko przy pierwszym minus sto. I gotowe. E, jeszcze tutaj tylko podkręcimy. Tutaj oczywiście robimy done. Robimy jeszcze w efektach e, tutaj zero, o clarity robimy plus trzydzieści dwa, dwa, no kurna, dwa, no. E, tutaj plus dziewiętnaście, zobaczcie, wow, to w ogóle jak daje, jaką intensywność. E, plus dziewiętnaście. Oraz tak jak ja robię przy każdym zdjęciu moim, w takim filtrze, innym filtrze zawsze daję grain, e, czyli widzicie tutaj efekt takiego ziarna. Ja zawsze tak daję delikatnie, ale kocham ten efekt, naprawdę. Nie wiem czemu, ale kocham. I voilà! I jest gotowe. I słuchajcie, robimy przed i po. Przed i po. Także jak widzicie, jest to szybkie i proste, jak każdy ten tutorial e, z presetami, bo tutaj nie ma jakiejś większej filozofii. Jednakże chcę powiedzieć, iż tudzież gdyż ten filtr nie pasuje wszędzie. I ja, ja to widziałam i napotkałam się z niektórymi takimi sytuacjami, że chciałam przerobić zdjęcie właśnie tym filtrem i totalnie nie pasuje. Często możecie sami dopasowywać, klikając tutaj na światło i tutaj robić, wiecie, trochę ciemniej, jaśniej, w zależności od tego, co y, dane zdjęcie potrzebuje. Aha, jeśli chcecie zapisać oczywiście ten cały filtr, to macie tutaj z prawej w prawym górnym rogu trzy kropeczki i robicie Create Preset. Ja nie muszę tego robić, a tutaj proszę Create. Ja nie muszę tego robić, ponieważ e, już go mam. Więc jak zrobicie Create, to już będziecie mogli go wszędzie wklejać. Na przykład weźmy zdjęcie, załóżmy to z tej samej sesji, ale inna pozycja. Robicie na sam koniec, na sam koniec presety i sobie dodajecie wyraźny preset. Ja, ja sobie tak na, nazwałam wyraźny preset, no bo jest mega wyraźny. Ale naprawdę bardzo mi się podoba i szczerze, e, dla takiego filtra chciałam zmienić przez chwilę Instagrama, ale muszę być konsekwentna, więc na razie zostaję przy swoim. Ups. Ale chcę Wam znaleźć jakieś zdjęcie, do którego na przykład by to nie pasowało. A wiem, że takowe były. O, może na przykład tutaj.
Czekajcie, wezmę jakieś lepsze zdjęcie. Znaczy lepsze, lepsze ułożenie nóg. <laughs> No już zrobimy reset i zobaczymy, czy tutaj będzie panglać. No nie, no tu też jest sztos. Tutaj też użyłam tego filtra. To jest dokładnie ten sam przed i po. Ale no naprawdę są takie, które nie pasują. Poczekajcie, no na pewno coś znajdę. Reset all. No nie, no to też mi pasuje. <laughs> Na, nie, ale mówię Wam serio. Poczekajcie, może tutaj. To jeszcze pasuje, ale właśnie, bo chodzi o to, że czasami za bardzo opalona twarz jest. Mm, nie wiem gdzie. Powiem szczerze, że teraz to już nie wiem. Wiem, że gdzieś nie pasowało. Dobra, ale co nie robię, to pasuje. No w sensie to też jest fajne. Taka mocno opalona buźka. Mm, fajnie. Chciałabym tak na co dzień wyglądać. Ale tak, więc to jest to. Wyłączam. A więc tak, to był mój jesienny preset w Lightroomie. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. Jeśli tak, to lajkujcie. Łapka w górę w sensie. Bo chciałabym po prostu wiedzieć, jaki jest odzew i, i czy warto robić jeszcze takie tutoriale. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście, jeśli będziecie używać tego filtra, to było, to będzie mi niezmiernie miło. Jeśli będziecie oznaczać mnie pod zdjęciami na Instagramie, albo będziecie, nie wiem, oznaczać albo w opisie cokolwiek, czy hashtagiem Ida Cupas, jak tam chcecie. Bardzo chętnie zobaczę Wasze prace, a przy okazji udostępnię. Także mam nadzieję, że podobał Wam się film i do zobaczenia w następnym filmie. Buzi.